Krysto i witam was w kolejnym materiale z gry Skyrim. Mianowicie widzowie, jeszcze na wstępie wam przypomnę, że jeśli chcecie być na bieżąco lub mnie jakoś wesprzeć, to zachęcam do subskrypcji kanału bądź pozostawienia łapki w górę lub komentarza pod materiałem, będę bardzo wdzięczny. Ale przechodząc do gry, to my na pewno lecimy dalej szukać odłamki Eterium. Nie. Może być spoko. Czekajcie. E, to niedaleko. Dobra, J'zargo idziesz? Tak, idzie, idzie. No teraz mamy bardziej secik ten do summonów. Więc w razie czego to możemy od razu mieć pod ręką w sumie tego kolosa. Czy tutaj coś mamy jeszcze? No nie mamy. Nie wiem, czemu Todd nie próbował nawet tutaj coś, czegoś wsadzić, nie? Ja bym kombinował. Serio. Ja bym bardziej kombinował. Aha. Dobrze. Magia przywołania rośnie. To bardzo dobrze. Dobra. Oni się tym zajmą, my możemy iść dalej. Ała. On to nie bije jakoś dużo. To oni się tam tak męczą z nim. Okej. Dobra, tu na pewno będzie ponownie coś. A wypróbujmy czempionów. Niech będzie. Są gorsi, ale możemy ich wypróbować. Boli, boli, boli. O, zrobicie coś?
Nie no, coś tam biją, no. Dobra, jeden padł. Nie, dobra, oni coś, coś tam biją. Nie jest aż tak źle, jak myślałem. Chociaż magów to tak i tak bardziej lubię. Czy mamy tutaj coś do zabrania? Nie no, ja się przeciążę tak i tak. Z, za moment. Okej. Ty, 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 ty. No bez takich. Okej. A to ostatnie? Okej. Dobra, lećmy dalej. Nie no, tutaj coś na pewno będzie. Zbyt spokojnie. I czarodziej. Dobra, są falmerzy jednak. Ała. Ała. Dobra, już nie fokusuje mnie. Padnie on? Chyba nie. Dobra, chyba posiłkujemy się tym.
Jol Slen!
Okej, ten nie dostał. Czekajcie. Może zdążę. Zdążyłem. Coś miał? Naostrzony mieczyk. Bełty to zabiorę sobie. Dobra, to tak. Lecimy znowu. Kolos. Co jest? Czemu mi go nie przyzywa? Nie czempion. Czarodziej.
O, te cholery. No to nieźle. Możemy użyć na nich pułapki. No bijcie, bijcie ich. Insekty. Ten co ucieka tam. Ładnie. Jeszcze jeden. Co uciekasz? Okej. Ko- Dobra, kolos. Jeszcze raz. Króciutko działają te szkielety. No ale trudno. Trzeba jedno przyznać, że są bardzo efektywne, nie? Dobra, oni sobie tam poradzą. My możemy zająć się zbieraniem tutaj tych kokonów. Jej, chorusa sobie pozbieramy. Tu więcej chyba rzeczy nie ma. Oprócz tego. Raczej nie przeciążymy się. Mamy jeszcze trochę tam udźwigu. No nie no, sobie jaja robicie. Szkoda, że ten pułapka dłużej nie działa. No ale... No kokony chcę zbierać. No. Wypadł. Dobra, chyba git. Zbieramy wszystko. Mam jakiś taki dziwny nawyk, że lubię je zbierać ze względu na to, że zawsze mam jakieś przeświadczenie, że do jakichś miksturek będzie mi to potrzebne, a potem zapo- yy, przypominam sobie, że w zasadzie nie będzie mi to do niczego potrzebne. Więc... No pamiętajcie, jeśli macie mm, taki syndrom, że lubicie faktycznie zbierać, to lepiej się go nie pozbywać, bo to jest bardzo przydatne w grach R P G, żeby w większości przypadków wszystko zbierać, bo jest to bardzo przydatne i lepiej mieć taki nawyk, niż go nie mieć, nie? Chociaż nie pamiętam, czy ja stosowałem to do czegoś. Tak mi się po prostu możliwe, że w głowie utarło, że wrażliwość na trucizny. O. Ja bardzo rzadko to używałem. No, ale trzeba przyznać, że trochę tego było. Okej. Czy tutaj jest jakiś agent? Dobra, tutaj nikogo nie ma. No dobra, jest kuferek za tym. Spoko. Spróbujmy to otworzyć. No. Nie no, świetnie, no. No. Nie no, świetne. Zamki na ekspercie gorsze niż ten. Trudniejsze niż mistrzowskie, no nie? Zabawne. Dobra, trochę wyżej. No. Trochę wyżej. Niżej. No co jest? Jeśli chodzi o zamyk-, ten, e, otwieranie zamków, widzowie, to muszę wam powiedzieć, że jeśli faktycznie gracie takiego Gothica dwa, nie? E, wiemy tak. Jak nie chcesz słyszeć widzu spoilera odnośnie tego, co znajduje się w kanałach w Khorinis, to, to nie słuchaj następnego zdania, nie? Dobra, to ostrzegam. Jeśli zainwestujesz w otwieranie zamków u Torbena, później zejdziesz sobie do kanałów, jest tam pewne pomieszczenie, w którym znajduje się skrzynka, a tam amulet, który daje dziesięć siły, nie? I to jest bardzo mocne. Jak to ogarniesz widzu na, nie wiem, piątym czy czwartym poziomie, no to niesamowite, nie? Będzie tutaj trzeba pousuwać.
Co tu blokuje? Tylko tutaj akurat nic nie widzę. Może od dołu coś? Nie no, tutaj nie widzę, żebym musiał coś wyciągać. No. Ale to dalej ma problemy. No tu, tu jest jedno. Oho, ho! Co my tutaj mamy? Dobra. To chyba czas dać na J'zargo jakieś rzeczy. No to wychodzi.
Wyczuję każdego, kto... J'zargo nie może nosić wszystkiego.
Oj, możesz, możesz, J'zargo. Nawet powinieneś. Oj, J'zargo, J'zargo. Już ci daję te rzeczy. O, no i jak,
Prowadź.
jak nam się udźwig zmienił. A to to chcemy. Tam jest agent. Już Falmer. Widzę, że siedzi. Dobra. Dajmy sobie tak. Czarodziej, widzowie. Jeden, dwa i trzy. Super. Okej. Okej. No chyba nie przyjdzie do nas. A, tutaj się blokuje. No i papa. No już teraz to powinno być ok. Bo odblokowaliśmy trzy. Kurde. Tam może coś jest? Tu jest odblokowane. No za chwilę to zejdę też do wody. Że może coś jeszcze jest.
Tu nic nie ma. A, pod wodą. Nie, no to, to, to ja zbieram. Daj mi to. Ej, no. Będę mógł to wyjąć? Bo ja to chcę. No nie, no. Nie wyciągnę tego. No to nieźle. Nie, no tu więcej nie ma takich rzeczy. Okej. Ho, ho. I czarodziej. Dobrze, bijcie go. Ładny kryt. Gdzie to jest? Przeklęte widmo. Nie no, nie mam tego. Okej. No on to nie wie, co się chyba dzieje chyba. Chyba, z- nie wiem, zbyt dużo przeciwników go naraz atakowało, czy co? Tamten jak się skrył. Dobra, ko- kolejny rdzeń Centuriona. Normalnie chyba jakiś w domku to będę miał jakiś koszyk ich całych. Wyśmienicie.
Nie umarli. Eee, możemy to zabrać. Najwyżej sprzedamy. I tyle. Ta, co tutaj walczy. Przywołanie. I czarodzieje.
Znowu się spotykamy. To...
Sporo tego jest. Sporo tego jest tutaj. Oho! Nie no, robiąc to zadanie na początku, to nieźle można się obłowić. No tu już na wyjście. O, to mamy skrót. No, normalne. Tu jest zejście.
Szybciej. To chyba tutaj.
I mamy. Kurde, ile tego tutaj jest. No nie, nie mów mi, że ja już jestem przeciążony.
Wyczuje każdego, Izargo nie może nosić wszystkiego.
Kurde, problem mamy, J'zargo. Mm. Dobra, jeszcze jest ok, że ty możesz to nosić, nie? Dobra.
Pójdziemy więc za tobą.
No dalej. Na co czekasz?
Dobra.
Muszę powiedzieć, że cieszę się, że to koniec. To twój trzeci? No dobra, został jeszcze jeden. Spotkamy się na miejscu.
No okej. To został nam ostatni. Tu jeszcze na dół można schodzić.
Ale jest to inna już odnoga, z tego co widzę. Gdzie by nas to prowadziła? No Czarna Przystań, dobra, to ja wiem gdzie. I wy widzowie też wiecie, gdzie to jest. My tam akurat nie chcemy schodzić. Bynajmniej nas to nie interesuje. Nie no, ile tego jest? Kurde. Te, tych metali to my będziemy tych sztabek potrafili zrobić od groma. Serio. Dobra, widzowie. Powiem wam tak, jaki jest plan. Obecnie no, jesteśmy mocno załadowani w e, dwemerski złom, więc my będziemy chcieli go przetopić. Na pewno my stąd wyjdziemy sobie, e, wrócimy do domku, przetopimy rzeczy, odłożymy i lecimy dalej e, robić ten wątek z tym zadaniem, żeby znaleźć ostatni odłamek e, Eterium. I myślę, że na spokojnie sobie już w następnym materiale na luzie to dokończymy. Nieważne ile będzie to trwało, myślę, że nawet jak będzie czterdzieści czy ileś tam minut, to będę starał się to jakoś dokończyć. No nic, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, czy faktycznie udawało wam się zaczynać to zadanie w miarę wcześnie, jakoś nis- na niskim poziomie, jakiś, nie wiem, siódmy lub yy, dziesiąty level. No, z tego co tak patrzę, no to nieźle można się obłowić. Tylko problem jest taki, że chyba by człowiek musiał chodzić tutaj do tych dwemerskich ruin kilka razy, żeby wyciągnąć cały złom. No bo inaczej jest ciężko, nie? No nic. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę bądź komentarz pod materiałem. Będę bardzo wdzięczny, a my widzimy się już w następnym materiale, jak yy, odnajdujemy ostatni odłamek Eterium. Na razie. Cześć!